Widget inteligentnego asystenta umożliwia szybki dostęp oraz uruchamianie wyszukiwanych przez użytkownika lub najczęściej używanych przez niego funkcji. Wpisując wybraną frazę, podpowiadane są powiązane funkcje, które można uruchomić bezpośrednio z pulpitu systemu. Klikając na ikonę znajdującą się z lewej strony pola tekstowego, można otworzyć okno zawierające najczęściej używane funkcje. Inteligentny asystent zawiera rejestry statystyczne, w których bada się zachowania użytkowników. Dzięki temu często wywoływane funkcje znajdują się wyżej na liście proponowanych. Okno inteligentnego asystenta zgrupowane jest w czterech blokach obejmujących powtórzone pole tekstowe, najczęściej używane funkcje, formularze oraz system. Lista ikon w blokach formularze i system może być definiowana przez administratorów systemu. Wpisując znak gwiazdki można zobaczyć listę wszystkich dostępnych ikon funkcji zgodnie z posiadanym poziomem uprawnień. Po naciśnięciu symbolu lupy można skasować wybrany tekst i rozpocząć nowe wyszukiwanie. Listę najczęściej używanych funkcji można modyfikować. Niepotrzebne ikony można przesunąć do kosza, co powoduje wyzerowanie statystyk. Funkcja jest zintegrowana z dotychczas stosowanym elektronicznym podręcznikiem użytkownika. Inteligentny asystent posiada możliwość łatwego przenoszenia ikon funkcji na pulpit metodą przeciągnij i upuść, czyli drag and drop. Przenieśmy kilka niezbędnych użytkownikowi ikon na pulpit, personalizując je według własnych potrzeb.
Bezpośrednio z inteligentnego asystenta można uruchomić również formularze oraz funkcje systemowe. Ikony umieszczone wcześniej na pulpicie można w łatwy sposób usunąć poprzez upuszczenie ich do kosza. Inteligentny asystent ułatwia również pracę mobilną na smartfonach i tabletach. Funkcja inteligentnego asystenta z pewnością może być pomocna, szczególnie dla nowych użytkowników, którzy mogą szybko wyszukiwać niezbędne funkcje.